Halo, halo, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj w odcinku o Rhapidophorze Dragon Tail, którą mam od listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ze sklepu Florence Market. To jest pełzacz, który jest w okrągłej doniczce i zobaczcie, jaki ja mam z nią problem. Ja już Wam mówiłam, że ja ją tak przesadzałam bardzo nieumiejętnie wtedy jeszcze, bo nie szło mi, ona się zwija, może ma za małą wilgotność. Podłoże sobie zaraz sprawdzimy, bo wygląda na wilgotne. Ja ją chcę do tej doniczki zmieścić. Chcę też uciąć, o zobaczcie, ten pęd, bo on szukał podłoża, a nie znalazł, więc spróbujemy to owinąć wokół doniczki, żeby miało. Nie, nie będziemy tego owijać, tylko to obetniemy. Faktycznie tu jest jeden liść, ale to najwyżej wsadzi się do ponownego ukorzenienia. Nie wiem, jak to pójdzie. I do wody. Ja jestem Beata, a to jest kanał ZielonoZakręcona. Będzie mi bardzo miło, jak zostaniecie ze mną i zobaczycie, jak ja sobie z tą rafidoforką dzisiaj poradzę. Serdecznie zapraszam w takim razie do oglądania. No to ja jestem gotowa. Mamy tu dzisiaj słonko, bo jest po godzinie dziesiątej. Zabierzemy się za niego, ja go wypakuję. Będzie mi tu trochę prześwietlać. Ja się spróbuję ustawić, o, w tą stronę. I na dzień dobry i na początek filmu chciałam Wam serdecznie podziękować za wszystkie komentarze pod poprzednim, bo mój Majoi, no teraz sobie stoi pod słońcem, które tutaj grzeje. Trochę daleko od okna, ale padają na niego bezpośrednie e, promienie słoneczne, więc odrobinkę go przestawiłam, żeby łapał to słoneczko. E, A potem włączymy mu lampkę. No i przy okazji oberwam też maranty, i asparagus i fikusy. Fikusy nie mają się najlepiej, więc zobaczymy. Ja to na razie wypakuję, moi drodzy. Naprawdę Wam bardzo dziękuję za wszelkie komentarze, za łapki w górę, za subskrypcje, których no nie będę zaczynać. O, ja tutaj jeszcze dałam keramzyt na dno i wiem dlaczego, bo tutaj ta doniczka ma bardzo duże otwory.
No i tak, wszystko ładnie się wysypuje, moi drodzy. O, widzicie tą bryłę? Ja ją spróbuję z tej ziemi oklepać. I ja wiem, co ja zrobiłam wtedy. Ja nie umiałam tych korzeni z tej ziemi produkcyjnej całkiem wytrzepać. Jeszcze wtedy nie zdawałam sobie sprawy, że Rhaphidophora tak to źle zniesie. Zaraz Wam pokażę te korzenie, jakie sobie oczyścimy. Jak Wam mija ten tydzień, moi drodzy? Mnie mija wyjątkowo spokojnie. Praktycznie przed dziewiątą rano y, jestem na spacerze, przynajmniej dwa dni z rzędu byłam, bo dzisiaj jest wtorek, jak to dla Was nagrywam. I wczoraj prawie ponad trzy kilometry się przeszłam i dzisiaj prawie cztery. Tak sobie spaceruję. Jutro też idę na spacer, bo będę musiała odebrać paczkę ze sklepu Bo Rośliny i to zamierzam Wam za niedługo pokazać, co ja sobie jeszcze tam kupiłam. Ponadto rozmawiałam z mężem i mąż powiedział, że zabierze mnie na targi roślin w Katowicach. Zabierze. Problem tylko polega na tym, że ja chcę jechać jak najwcześniej w sobotę. Nie wiem, czy uda mi się coś nagrać. Ja nie mam takiej tendencji do, wiecie, do chodzenia z kamerą. Może gdybym była sama, ale biorę męża, to by mi było trochę łatwiej. Postaram się, a chociaż będzie tam, yy, imię zapomniałam, pani z Dajbadyla, ona będzie mi na pewno coś kręciła, bo ona będzie przed ludźmi, więc możliwe, że ona coś Wam pokaże. Ja co najwyżej pokażę roślinki, jakie sobie zamierzam kupić i wiecie, że mam dylemat, ile zabrać ze sobą tam pieniążków, bo muszę zabrać gotówkę, żeby nie przesadzić. Tu są korzenie zdrowe. Ja spróbuję to całe oczyścić, bo widzicie tutaj? A, prześwietla nas. I ten kłąk tutaj, ja tego poprzednio nie, nie oczyściłam, bo się nie dało, wiecie. Tu jest tutaj jedno wielkie splątanina. I tutaj zbiera się wilgoć i to może być powód, dla którego te listki żółkną. O, ja to spróbuję. Tu jest jeszcze, tu są jeszcze chipsy kokosowe. Tu jest podłoże. Czemu ja to zostawiłam? Ja wiem. Wiecie, rok temu tutaj, znaczy nie rok, no tak, nawet jeszcze rok temu byłam zupełnie innej, hmm, na innym poziomie roślinnym. Ja się rozwijam. Wy to widzicie na bieżąco, co ja ze sobą robię, co robię z roślinami i ile błędów popełniam, bo popełniam cały czas. I jak ja i jak mi idzie to rozwijanie swoich umiejętności, bo yy, postanowiłam zacząć od początku z Wami. Więc mam nadzieję, że jak tu ktoś szuka porad typowo takich, wiecie, co ojejku, ułamałam. Ojej.
Ale z korzonkami, więc to się zasadzi osobno. Porad, jak sobie poradzić z jaką rośliną, czy ja, czy coś, to i, i oczywiście, jeżeli ja sobie na dłuższą metę z czymś poradzę, to Wam opowiem. Ale nie jestem żadnym ekspertem. No i teraz będę musiała to podłoże skóry zebrać, te chipsy kokosowe, chyba że je po prostu wymieszam. O, korzonki są ok, moi drodzy. Superaśne. Nawet może to trochę rozdzielę. Mój ty pełzaczu. Jak ja go kupowałam, o, tu też mi odpadło, to ja nie wiedziałam, że on jest pełzacz, bo on na stronie Florensa był oparty o, yy, wiecie, o podpórkę, więc myślałam, że się będzie piął, więc ja go postawiłam przy kuchni, dałam mu z tyłu palik, bo ja mam wyrąbaną kuchnię, bo tutaj ja mieszkam w takim budynku, który nie był budynkiem mieszkalnym, bo to była szkoła ewangelicka pod koniec dziewiętnastego wieku i na początku dwudziestego. Więc tu, gdzie mieszkamy, tu, gdzie jesteśmy teraz, była sala na przykład do matematyki swego czasu i no nie miałam tu kuchni, znaczy tu nie było kuchni. Przede mną ludzie, którzy tu mieszkali, to mieli takie malutkie pomieszczenie, metr na metr. Ja też taką kuchnię mam i kupiłam do niej żarówki, zaraz Wam opowiem. No i mam tam taki słup, żeby przypadkiem sufit sąsiada nie zleciał nam na głowę. I właśnie o ten słup próbowałam go ją zaplątać, czy zaplątać. Położyłam i ona się miała po tym piąć, ta rapidoforka. No ale jak widzicie, to ona się nie pięła, bo ona jest <laughs> pełzaczem. Ha, i ja bym to chciała podzielić, ale się nie da, widzicie? To jest jedna roślina. Nie wiem, czy to widać. Widać. Korzonki są naprawdę w dobrym stanie. Więc możliwe, że ta ziemia kokosowa, która tutaj jest, yy, i jej przeszkadzała, więc oczyściłam. Ja to dałam radę zrobić. Ha! No i pięknie. Ja sobie przyniosę tylko coś, gdzie ja tą ziemię przesypię, tą kokosową. Zaraz do Was wracam. No to jestem, mam y, tu naszą rapidoforkę. Y, mam tu też nożyczki, bo kupiłam y, sobie sekator, ale jeszcze go nie mam. Myślę, że go jutro rano właśnie odbiorę. I tu mam te rzeczy, które mi się ułamały. Znaczy rzeczy. Roślinki, więc odłożymy sobie to na bok i ja sobie zbiorę trochę tego podłoża kokosowego.
do torebki. Ja potem z tą torebką sobie pójdę tutaj na podwórko, na dwór i to wysypię. Jakby to powiedziała moja babcia, wysuję. Bo my to mamy takie, tutaj mamy dziury, że mogę sypać do tych kałuży, które mamy i będzie dobrze. Bo ja tego kokosu nie będę potrzebować. Dobra. Bo zrobione. A propos kokosu, wczoraj chciałam kupić chipsy kokosowe w Castoramie i nie było. Za to mam wermikulit. Ja nie wiem, czy tu jest wermikulit. Może trochę przyniosę ci wermikulitu, moja rafidoforko. No dobra, z grubsza mamy to oczyszczone. A to ja pójdę jeszcze po wermikulit. Mam, mam. Nagrywa się, nagrywa. Otworzymy sobie. Ja mówię do męża, kupię sobie pięć litrów wermikulitu. On na to, to ja na ciebie poczekam, bo nie będziesz czego nosić. <laughs> Zapomniał tylko, że pięć litrów wermikulitu to jest chyba mniej niż kilogram cukru, więc ciężko nie było. Taka dość duża frakcja. Trochę dosypię, bo frakcja jeden przecinek pięć milimetrów, więc on jest taki widoczny. Kiedyś miałam taki drobniutki z, z Jungle Boogie, a ten jest taki, och. No i będzie troszeczkę takiego złota w podłożu. O, pięknie. Mamy to, czyli taki bigosik. No i będziemy ją pakować, tylko może najpierw obetniemy sobie to. Ja nie wiem jak, jak długo, a myślę, że aż tyle. A widzicie? To jest to, czego szukała podparcia w, w, w podłożu i nie znalazła. Biedaczka. Jako że to pełzacz, to ja to z powrotem tutaj włożę, więc zobaczcie, że nowy listek znowu ułamałam. Bo jeszcze muszę dosadzić to, co mi się ułamało, więc o, nasypiemy trochę podłoża. Wy teraz psinco widzicie tylko mnie. Nie wiem, czy wam nie zmienić troszeczkę ustawienie. O! Teraz widać przynajmniej doniczkę, bo z góry to nie wiem, kiedy będziecie widzieć, jak ja to ogarnę, bo nie mam takiego statywu. O, nasypiemy trochę. Włożymy tego ślicznego pełzacza.
O, tak, żeby on mógł się tutaj popełzać. Rafidoforki rosną szybko. Ta nie rosła mi za szybko. Ja też myślałam, że ona sobie da radę w innym miejscu, że tam, gdzie ją postawiłam, to będzie jej dobrze. No, nie było. Wypuściłam takiego jednego skarlo-, a, takiego karlatego liścia, który się nie rozwinął. Tutaj w, między oknami, gdzie na nią pada bezpośrednie słońce, yy, bo pada pod kątem, to jest jej lepiej, zdecydowanie lepiej. No ale czy rewelacyjnie? Jak ja ją postawię pod lampami na tej szafkach ikeowskich, a propos w piątek będą kolejne, znaczy będzie jedna i jednym taką podpórkę kupiłam na doniczki do ścienną, znaczy podpórkę, taką szafeczkę, znaczy szafeczkę, takie, taką, nie wiem, słów mi dzisiaj brakuje. Takie cosik, na pewno już widzieliście, rośliniomaniacy kochani, co to IKEA wymyśliła nowego. I ja sobie też to kupiłam jedno na próbę. Kupiłam to dłuższe siedemdziesiąt osiem centymetrów, tylko nie wiem jeszcze gdzie to dam, ale dziadek się zgodził troszeczkę powiertać, więc... A i węgla nie dosypałam. O, co mi lunie? Listek widzisz? Ja sobie całą e, tą odciętą potnę na mniejsze kawałki wzdłuż tych oczek. Może z tego coś będzie i będzie nowa roślinka. Może dla Was, jakbyście chcieli takiego pełzacza. Jak uda mi się go ukorzenić, to nie wykluczam, że Wam go oddam, bo mi jeden w zupełności wystarczy. Dobra. To też tutaj gdzieś włożymy. Zakopię to w ziemi. Korzonki proszę się schować. Tu masz miejsce, mój drogi. Obsypię cię trochę węglem. Jak ja cię ułamałam, to ja nie wiem. A drugi damy z drugiej strony. Pakujemy się korzonki, pakujemy się korzonki. Dobra, jeszcze muszę trochę dosypać, bo ona jest tutaj za głęboko. A tu mi trochę podłoża zostało. Więc sypiemy i zaraz ją sobie dźwignę. A to taka robota.
Wczoraj sobie zobaczyłam Wiolę z kanału Po Swojemu, jak ona sobie pocięła kilka swoich roślinek. I jak ja to widziałam, jak ona sobie je cięła, to ja chciałam już zacząć chodzić <laughs> o dwudziestej drugiej i ciąć na przykład trzykrotkę, bo mam taką jedną w ziemi, znaczy w wodzie, ona mi robi za ukorzeniacz. Yy, jakby wam to powiedzieć, ma już takie korzenie, że mogłabym ją, nawet nie wiem, czy ja trzykrotki do hydroponiki nie wsadzę. I urosła w tej wodzie, więc ja ją sobie potnę, ukorzenię ponownie. To, co ratowałam, odsyłam do akcji reanimacji trzykrotki. To też mi rośnie, ale tam jeden kawałeczek się ususzył i tam dalej idą liście, to tylko to tak śmiesznie wygląda, bo jest sucho, rośnie coś tam, więc szykujmy się na, yy, na cięcie. Jak chcecie ze mną zobaczyć, co ja tam potnę, ja potnę dużo roślin. W zeszłym roku praktycznie bałam się cokolwiek ciąć, bo to jak mówię, ja bardzo zachowawczo podchodziłam do roślin. Ten liść, o, chodź tutaj, bardzo zachowawczo, podlewałam tylko wodą. Jak chciało rosnąć, to rosło, jak nie chciało, to się mówiło trudno. Znaczy było mi smutno, wiadomo, ale nie zastanawiałam się, co mi nie idzie, gdzie leży problem, tylko, no tylko. A, a teraz naprawdę nawoziłam w zeszłym roku faktycznie uniwersalnym nawozem, takim najtańszym z możliwych, ale coś tam dostały. Przez zimę biohumus. I teraz ruszymy z, z tym, co mam. I jeszcze dokupiłam coś w sklepie e, Bo Rośliny, także do e, podlewania. Więc teraz ja sobie to tak zrobię, zobaczcie. Tak, zwinę sobie rulon, bo ja całe to podłoże to sypię. O. Myślę, jak pełzacza trzymać w hydro. Że on się musi podłoża chwycić. Jak on by się chwycił tego w hydro? Znaczy ja nie planuję go dać do hydro, nie, nie, tego akurat nie. I nie wiem, czy jakiegokolwiek innego. Jak ja mam tutaj ciebie... O! Mój drogi, zobaczcie, jak on się tutaj zawinął. O! Ja spróbuję go tak przy tym rancie doniczki oprzeć. Przydałyby mi się to takie te, wiecie, chwytaki do podłoża, znaczy rośliny do podłoża nie mam.
O, tak, tak, tak. I cała się zmieściła. Znaczy tutaj jak wiadomo, znowu to, co obcięłam, tutaj też bym musiała to złapać. Ten, te kółeczko nie jest za duże. Tu jeszcze nie są takie duże korzenie, bym to miała ładować do czegoś ogromnego. No ale to tak musi być. A ty to jest główny pęd. I on siłą rzeczy będzie wiecznie w powietrzu. Tu nigdy nie wyjdzie liść dalej. O, musiałabym uciąć dużo więcej, bo no nie ma gdzie. A może to ciachniemy, żeby tak w lufcie nie było. Nie jest to łatwe. O, to były te chore liście zresztą. Przynajmniej teraz się położy węgiel. O, zasypane. No, roślinka odrobinę mniejsza. <laughs> O te fragmenty. Tego nawet nie będę ukorzeniać, bo to są liście, które ja obcinam tak umiejętnie, że się teraz zastanawiam, czy oby na pewno. A to sobie ukorzenimy. Ja sobie to mogę przy Was pociąć bez problemu. Na mniejsze kawałeczki. Bo tu jest stożek, zobaczcie. Taki trochę ususzony, nie wiem, czy coś z tego pójdzie. Ale... A tutaj w ogóle nie ma korzonek, widzicie? Bo to nie miało jak się chwycić. Więc spróbujemy tak. Tu, tu, tu i to zostanie. Ogryzki. I tutaj też mam pewien diabelski pomysł. Musiałabym troszeczkę mchu rozrobić i to wsadzić do pudełeczka, ale to przecież do jutra poczeka, niech się wysuszy. Bo mam coś do pocięcia i z tego będą setki ogryzków. Ile się ukorzeni, to się ukorzeni. To wyląduje do wyrzucenia i będę coś tam robiła. Ja nigdy nie ukorzeniałam we mchu i nigdy nie z ogryzków, więc to też będzie dla mnie nowa rzecz. Mamy o raz, dwa, trzy ogryzki. Tu są raz, dwa oczka, w każdym po dwa oczka. Jakby chciało puścić, to niech puści, jak nie, to nie. Ja mówię, będzie roślinka dla Was, jak będziecie zainteresowani, albo dla kogoś z rodziny, jak nie będziecie chcieli O. Dobra, mamy Cię, Rapidoforko. Mamy, mamy. Odkładamy. I w sumie na dzisiaj... No a tu się znowu dźwiga do góry. Już się chciałam żegnać, a tutaj to też zawija nie w tą stronę. Bo w ogóle tak, <laughs> ten pełzacz jest nieogarnięty. Nie wywijaj się. Najgo- najgorsze jest to, że moje koty sobie robią promenadę tamtędy i on się tak ma średnio zawinąć przy podłożu, bo on zawsze któryś go zahaczy tyłkiem i to się rusza. No muszę coś wykombinować, żeby go tu przypiąć. Poczekajcie sekundkę, może coś znajdę. No to znalazłam taki drucik do wiązania kabli. Nie jest to zbyt estetyczne ani w ogóle, ale może przynajmniej chwycimy to tak, żebyście się nie ruszał. I nawet chwyciłam jednym, co trzeba. Więc przyłożymy, włożymy do podłoża. Chciałabym, żebyście to wszystko widzieli tak z góry, ale próbowałam na stole Was ogarnąć. Kiepsko to wygląda bardzo. Na biurku u chłopaków jest lepiej, ale w tej części dnia zdecydowanie łatwiej jest tutaj, bo tutaj mamy naturalne światło. Dobra, chwyciłam. Nie wiem, czy zobaczycie. Ja Wam zaraz to pokażę w innym ujęciu. Jak ten pełzacz tutaj sobie będzie pełznął, pełzł. Dobra, yy, to mamy dzisiaj wszystko. Czy ja Wam chcę coś pokazać? Chcę Wam coś pokazać. I zaraz dajcie mi sekundkę, to Wam pokażę. Oto jestem, <laughs> jak ja sobie usiadłam. Mój małżonek ostatnio był w Auchan. Jak był w Auchan, o, tutaj wypada, to przywiózł mi dwa ripsalisy. Takie maluszki, w piątkach, w szóstkach. Maluteńkie. One mają mokro. Ja bym je posadziła w jednej doniczce i niech sobie rosną. O, chodź tutaj. Takie śliczniutkie. Nie wiem, co to jest. Nie przypomina to choridy, to przypomina takiego... Jest taki lekko włochaty.
Ale nie wiem, co to za piękności. Maluteńkie, drogie to było, bo za to piętnaście złotych bodajże zapłacił. Nie wiem, co go podkusiło. Ja mu powiedziałam, że... Bo widziałam Klaudię w liściach, która była w Oszołomie, wiecie, w Warszawie. I tam były takie ładne ripsalise, tu takie malutkie, nie wiadomo co. Ale piękniutkie, słodkie, nie ma co narzekać. Hmm. Najpewniej przesadzę je, kiedyś je przesadzę, bo tak jak mówię, chciałam, bo mnie nie widzicie, chciałam pierwszego marca usiąść na komputerze i kupić pierwsze roślinki. Ale skoro ósmego w Katowicach jest, są targi roślin, to ja nie robię zakupów do ósmego. Pierwsze zrobię tam. Muszę iść z gotową listą. Znaczy filodendrony w dalszym ciągu, jak będzie Atatopuense, to na pewno go sobie kupię, ale wątpię, żeby tam był jakiś Atatopuense. Więc zobaczymy dopiero roślinki z targów, z festiwalu roślin. A unboxing z pewnością się trafi jakiś na nowych zasadach, więc ja Was serdecznie zapraszam. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję w, w imieniu swoim Rapidoforki, której mam nadzieję będziemy wszyscy trzymać kciuki, żeby ten pełzaczek sobie zdecydowanie poradził, bo ma dobre korzenie, więc sobie poradzi. Kolejna roślina, której nie ususzyłam, chyba idzie mi coraz lepiej, więc super i się bardzo cieszę. I dziękuję za dzisiaj. Dziękuję Wam za to, że jesteście przede wszystkim, bo yy, mówiłam, że ja to kręcę dla siebie, żeby mieć jakąś pamiątkę po tym, jak te moje roślinki wyglądały. Publikuję, żeby sobie z kimś pogadać, bo jak wiecie z pierwszego filmu, to ja nie mam z kim o, o roślinkach pogadać, a Wasze komentarze są dla mnie super, więc piszcie, proszę Was bardzo, piszcie. Jeżeli film był fajny, polubcie i widzimy się w następnym odcinku. I tutaj mam dwie propozycje. Albo zrobimy sobie odcinek, co mi pozostało po poprzednich unboxingach, czyli wszystkie sobie zsumuję i zobaczę, które roślinki były w tych unboxingach i które obecnie mam i jak one wyglądają. To pierwsza. A druga to możemy już przywitać się siedmioma mocarzami z zimy. Pamiętacie pierwsze siedmiu mocarzy jesiennych, to teraz zapraszam na zimowych.
Dajcie znać, co chcielibyście pierwsze zobaczyć, a potem będziemy ciąć, ciąć, ciąć i <laughs> jeszcze raz ciąć. Może nie nożyczkami, tylko sekatorem. Więc serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Jeszcze raz. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, w zależności od tego, kiedy będziecie to oglądać, bo ja bym to chciała już Wam puścić w środę. Więc serdecznie Was zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam i trzymajcie kciuki za Rhaphidophorae. Pa!